Jak się cieszę, że widzę nas tu wszystkich zebranych. W sojuszu oczywiście chodzi głównie o bezpieczeństwo, wiem jednak, że każdy chce zdobyć trochę nowych terenów. Więc po kolei mówcie, co chcecie. Ja osobiście chcę Kresy Wschodnie. Ja chciałbym Transylwanię.
No ja chciałabym odzyskać swoje tereny sprzed roku 2013. Ale chyba na razie nie mam jak. Rosja jest zbyt silna, by ją teraz atakować. Mogę więc zdobyć jakąś kolonię. Niech będzie Nigeria.
Ja chcę trochę terenów południowej Francji. Francja jest osłabiona po wojnie z USA i Niemcami, więc pójdzie łatwo.
Ja chcę Irlandię. Ma słabe wojsko, więc powinna się szybko poddać.
Ja w takim razie chcę Islandię.
Czarnogóra i Kosowo to wszystko, czego chcę. Ja chcę otrzymać teren regionu Macedonii, więc muszę zaatakować Grecję i Bułgarię, ale z waszą pomocą powinno pójść gładko. W takim razie wszyscy przygotujmy się do wojny. Od teraz będę nazywać się Macedonia, a nie Macedonia Północna. Hej, już kiedyś o tym rozmawialiśmy. Region Macedonii leży też na moich terenach i w Bułgarii. Zaraz będzie należeć do mnie. Wypowiadam wam obu wojnę.
XD, ty nie masz z nami szans.
Tak się składa, że mam sojuszników. Grecjo i Bułgario, wycofajcie się z regionu Macedonii. PFF. Ty i Macedonia Północna nie dacie rady nam dwóm.
Co tu się do cholery odpierdala?
Dobra, poddajemy się. No i elegancko. Kosowo znów będzie serbskie.
Wal się.
Czarnogóra, mam pomysł, może zjednoczymy się i stworzymy Królestwo Serbskie? Dobrze, sam jestem za słaby, a teraz dużo się w Europie dzieje i ktoś mógłby mnie zaatakować, więc bardzo chętnie. Zaatakuję Rumunię, by mieć Transylwanię. Nie zesraj się. I kto tu się zesrał?
Ostatnio moja armia bardzo się rozbudowała, wypróbuję ją na Austrii. O kuwa.
Dobrze, że Serbia nas nie zaatakowała, bo miałam takie przeczucie, że zostaniemy zaatakowani.
To dobrze przeczuwałaś.
No i jesteśmy w dupie.
No dosłownie, bo wy to takie małe gówna jesteście. XD.
Ale wiesz, że on to o nas mówi, pajacu?
Słuchaj Rumunio, niestety straciłaś dużo swoich terenów, a to co ci pozostało to w większości tereny historycznej Mołdawii. Co opowiesz, by się zjednoczyć w hospodarstwo mołdawskie?
No dobrze, Mołdawio.
Ej Polska, oddawaj Białystok.
Z niby jakiej racji?
Bo jest biały, tak jak ja, w przeciwieństwie do ciebie.
Rasista się znalazł, oczywiście, że ci nie dam.
Dobra, poddaję się, to już nie ma sensu.
Ej Litwa, słyszałem, że zawsze podejmujesz dobre decyzje. No to prawda, a co? Oddawaj Wilno albo wojna. Chuj ci w dupę. Haha, nie miałem go przejmować całego, miałem wziąć tylko Wilno, ale w sumie co ja będę się tak nad nim użalał, to była jego decyzja, więc trudno. Teraz jeszcze przydałoby się podbić Łotwę. Ej ty u góry.
Ja.
Nie, ten drugi. Robimy rozbiór Łotwy?
Okej.
No jest, chcesz dołączyć do naszego sojuszu.
Oczywiście Polsko.